Redaktorze, wiele rzeczy w tej kampanii będzie problemem dla Rafała Trzaskowskiego, bo książka, która była w, dostępna w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, moim zdaniem promowała pedofilię i tutaj chyba wypadałoby, żeby minister sprawiedliwości, prokurator generalny zajął się tym tematem i przyjrzał się tej sprawie od tej strony. Jeżeli w dziale dla dorosłych jest pokazywana książka, która promuje zachowania seksualne wśród dzieci, no to ja bym się grubo zastanowiła, czy to nie jest promocja pedofilii, więc to jest bardzo duża patologia i to rzeczywiście spada na Rafała Trzaskowskiego. Z drugiej strony, jeżeli sobie wypominamy jakieś apartamenty, to ja mam pytanie do pani poseł, czy Rafał Trzaskowski wypowiedział już lokal w centrum Warszawy wynajmowany po promocyjnej cenie ostatniemu pokoleniu, czy jeszcze nie? Bo możemy zacząć się przerzucać takimi
Ale wynajmowany, dodała pani słowo wynajmowany.
po promocyjnej, po promocyjnej
Rozumiem, że jest to w ramach umowy, tak? W ramach umowy.
Za grosze.
cenie, po promocyjnej cenie, po promocyjnej cenie, za w zasadzie bezcen po kosztach, więc za, za
Coś pani insynuuje, czy ma pani wiedzę, czy tylko pani insynuuje i, i, i mataczy?